Postanowiłem tę serię też tak kręcić w sposób następujący, że nie będę się żegnał i witał, czyli nie będzie partów, czyli to będzie taka seria bardziej kontynuowana, czyli jak po prostu mi się nagram wystarczająco dużo materiału dla mnie, po prostu przerwę i następny dzień znowu tu wrócę, nie będę się witał, nie będę się żegnał, pożegnam się po prostu na końcu. O, cześć Gohan. Tato? Wróciłeś? Tak, oczywiście, że tak. To naprawdę ty? Nie mogę w to uwierzyć. Naprawdę wróciłeś. Brakowało mi cię, naprawdę. Ciebie też mi brakowało, synku. Co się stało w lesie? Co się stało? Co się stało na Namek, tato? Lasu to jest tam na górze, to nie ma za dużo sensu. Co się stało z Frezerem? Możesz mi powiedzieć, co się stało? Prawda, tato? Goku się nie odzywa. <laughs> A to? Twój ojciec nie wrócił. <laughs> Twój ojciec jest przegrany. Nic więcej, tylko przegrywa. Nie, nie, nie! Tak, i tutaj jest nasz pierwszy boss, czyli Frezer. Tak, kończymy. Jak go najlepiej zabić? Przyparć go do muru i zacząć go nawalać. Albo jeśli nie jesteśmy pewni naszych zdolności, tutaj mamy kilka... No cóż, tutaj mamy kilka, o właśnie. Kamienie, które jeśli rozwalimy, może z nich wypaść albo kurczak, czyli życie, albo energię, którą będziemy mogli w niego strzelać. No i co się okazało, że to był tylko sen. No cóż, trudno, żeby Frezer wrócił. O, co za dziwny sen. Czy to mogłoby oznaczać, że Frezer wrócił? Czuję go. Ale jak to możliwe? Telefon dzwoni. Ech, na dole. Przepraszam cię, mam lekką czkawkę, właśnie zjadłem. No, wiem, że telefon dzwoni, nie musisz krzyczeć, Gohan. Halo? Gohan?
Tak, Krillin też czuje, że coś się zbliża. Tak, Krillin. Ale kto to może być? To nie może być... Ty wiesz kto, prawda? Ech, boję się, że tak. Czuję coś w powietrzu. Nie mógłbym zapomnieć tej mocy. <laughs> Nie rozumiem. Gohan nie rozumie, jak to jest możliwe, przecież Goku go pokonał. Mimo wszystko stał się Super Saiyajinem i go pokonał. No i Krillin też tego za bardzo nie rozumie. No w sumie tutaj to wszystko przeskoczę, bo tak naprawdę chodzi o to, że obydwoje w to nie wierzą i próbują się przekonać jakoś. To wszystko to bójda. I tak, mamy wreszcie wolny czas, wolny świat. Żeby... No tak, zapomniałem, że tutaj biegać nie można. To jest nasz jedyny chód. A nie, możemy, naciskając dwa razy strzałkę w lewo, to możemy biegać mimo wszystko. Tak, a potem się uderzyć. <laughs> Tak, i tutaj na drugim poziomie możemy otworzyć to. Zakładamy strój. I wychodzimy na górę. Tak, i to jest mapa. Dzięki mapie możemy się przemieszczać po świecie. Czyli to jest po prostu taka mapa świata. Tak, tu jest troszeczkę inaczej zrobione niż w Buu Fury. Wystarczy podlecieć pod miejsce, które trzeba. Myślę, że to jest zrobione lepiej troszeczkę niż Buu Fury mimo wszystko. Tak, to są takie robaczki jakby, które strzelają w nas piorunami. Zadadzą nam troszeczkę damage'a na początku, ale później to już żaden problem z nimi walczyć. Można się także od nich oddalić, a potem podejść i je zniszczyć. A żeby przejść dalej, trzeba zniszczyć wszystkie. O Boże, uderzył mnie dwa razy. No widzieliście tam. Przepraszam. Żeby przejść dalej, trzeba było właśnie zniszczyć je wszystkie. Ojej. Nadal nie mogę się przyzwyczaić, że B się nie biega, tylko się strzela. To są jakby tacy dziwni... coś tam. Tygrysio ludzie, którzy nie są wcale tacy słabi na początek. Później będziemy mieli ich na hita, że tak ładnie to powiem. Na razie nie są tacy słabi, jakby się mogło wydawać. Mimo wszystko są przeciwnicy, których no nie należy lekceważyć.
No widzicie, zadał mi nawet dość sporo damage'a. Tylko Goku tu może wejść, czyli będziemy mogli tutaj wejść praktycznie na sam koniec prawie gry. Tak zaspoiluję. To jest Nameczanin. Tak, będziemy musieli <laughs> zbierać Nameczan. Jakie by to nie było dziwne, to będziemy zbierać w tej grze Nameczan. O kurde, prawie zginąłem. Niestety w tej grze nie ma ekwipunku, tak jak w Buu Fury, to jest... Tak myślę, że wada tej gry, że tutaj właśnie nie ma czegoś takiego jak ekwipunku, gdzie można byłoby sobie zestakować troszeczkę jedzenia i takich różnych innych pierdół. A trzeba ryzykować i walczyć w taki właśnie sposób. No cóż, tutaj zapiszę grę. Tam jakbym poszedł na lewo, to i tak bym nic ciekawego nie znalazł. Tutaj widzicie, już się wszyscy zebrali. No my podniesiemy jeszcze to. Tak, to daje nam jeden siły. Tutaj się zebrali wszyscy, my musimy iść dalej. Zaraz wyląduję za tymi górami. Jesteś tego pewien, Vegeta? Tak, jestem tego pewien. Ukryjmy się. Nie chcę, żeby się dowiedział, że na niego czekamy. Jeśli będziesz gotowy, to kieruj się w tamtą stronę. Czy idziemy po prostu na górę. No, on twierdzi, że Goku tu zaraz będzie też. Czy tutaj nic innego nie było? No i lekkie trzęsienie ziemi, czyli... No, oznacza, że wylądował. Tak. Freezer i Recolt. Czyli król, że tak powiem, ojciec Frezera. A więc to jest ziemia.
Naprawdę wspaniała. Tak, naprawdę wspaniała. I myślę, że Saiyan... Myślę, że to jest ich miejsce. No, ale Freezer... Musimy tylko zniszczyć tą planetę z powierzchni wszechświata. I stracić całą zabawę? Chcę poczekać na mojego przeciwnika i mieć ten... I znowu z nim walczyć. Do ostatniego momentu. To jego wina, że to przez niego moje ciało musiało być zniszczone. Kiedy Goku wróci, <clears throat> nie znajdzie nic więcej, tylko zgliszcza. Dowie się, co to jest wściekłość Frezera. Nie to, żebym nie lubił tu być. Tylko nie widzę dlaczego, nie wiem dlaczego nie moglibyśmy zniszczyć całej tej planety od razu. Ojcze, wiesz i ty, że uczyłeś mnie... Ojcze, przecież to ty uczyłeś mnie, jak się mścić. Dobra, tutaj Freezer praktycznie... Nie będę tego wszystkiego tłumaczył. Rozmowa pomiędzy Frezerem a Recoldem brzmi tak, że oni się kłócą, że Recold chce zniszczyć tę planetę od razu, a Freezer się upiera, żeby zniszczyć najpierw wszystkich, którzy są na planecie i zniszczyć wszystkie miasta, zanim przyleci tutaj Saiyanin. No, ale co? Pojawia się Trunks. Czekałem na długo na ten moment. O, mamy gościa. Teraz cię zniszczę. O! Ty chyba nie wiesz, z kim masz walczyć, chłopczyku. Wiem dokładnie, kim jesteś, Freezer.
<clears throat> I daj to sobie powiedzieć. Nie jestem wcale przestraszony. Uwolnię się od ciebie raz na zawsze. Kto to? Kim jest ten chłopak? Jego moc jest naprawdę wielka. Masz rację, jego jest naprawdę silny, nawet silniejszy chyba od Frezera. Nigdy nie widziałem czegoś takiego wcześniej. Skąd on się wziął? Dajcie mi powiedzieć, że ten chłopak to naprawdę niezły komik. Wystarczy tych zabaw. Wy dwaj zostaniecie zmiecieni właśnie teraz przeze mnie. Ja jestem prawdziwym Super Saiyan. <laughs> Nigdy tak bardzo się nie śmiałem. <laughs> Teraz się pośmiej. To niemożliwe. Więc to jest Super Saiyan. O! No więc Trunks zabił Frezera jednym ciosem. Super Saiyaninie, jestem naprawdę wzruszony tym, co udało ci się zrobić. Masz naprawdę dobry, duży talent. Moje oczy umieją to od ciebie. Umieją to zobaczyć. Myślę, że mógłbyś zostać moim synem. Chociaż nigdy nie mógłbyś być prawdziwą częścią mojego rodu. Zapomnij. Dobrze. Jeśli nie chcesz do mnie dołączyć, to zginiesz. I kto tu zginął? Cold. Boże. Idiota. I nagle przylatuje tutaj.